Cześć, siemaneczko, ja jestem Shark, tak na nowej nagrywarce Mobizen nagram, bo tamta coś mi się ścięło połowa filmu, nie? Więc muszę teraz to od nowa montować, robić, więc wiecie, trochę słabo. Ale dobra, przejdźmy już jakby do samej oczywistości. Jeżeli chcemy uruchomić sobie, wiecie, jakby nagrywanie, są dwa sposoby. Wpisujemy 5 in live, nie wchodzimy w to, tylko wchodzimy w kamera, FIF, Live, YouTube, wiecie, i klikamy zainstaluj. Więc tak, no. <clears throat> Jak widzicie, to się będzie instalowało. Mobizen ogólnie to jest najlepsza i najbardziej podstawowa aplikacja do nagrywania. Ja jej teraz zaufam i poświęcę calutki odcinek na tej nowiuchnej aplikacji, która ma 100 milionów pobrań. Więc no Mobizen jest dość taką popularną, no, marką. Dobra. Tutaj już instalacja jest. Widzicie. Jeżeli tutaj nie będzie Wam działać, to zaraz pokażę drugi sposobik, nie? Tutaj dla mnie nie ma przeszkód wcale. Więc no, to zainstaluję, to wrócę do chwilę do Was, jak się zainstaluje. Siema, już jestem, zainstalowało się. Klikam w to. Tutaj mam 41%. Tak, następnie to nam coś tam myśli. O, kamera 5 Live, więc no ta, nie, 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 nie bierzemy. Klikamy nie dziękuję, tak, kontynuuj, use another, let's window. Możemy sobie z paru platform streamować. O 2 minuty filma, możemy tu z kamerki albo z ekranu. Ja sobie biorę to, start, OK. Zezwolić trzeba na wszyściutko. Klikamy starcik. Trzeba tu też to zezwolić w naszych ustawieniach, żeby aplikacja po prostu miała do niej dostęp. Tutaj nadajemy po prostu jakby nazwę, na przykład Shark Leon Pro. A taką sobie tam nazwę walnąłem z bety. XD, dobra, tutaj mamy publiczny, możemy nie katalogowy, prywatny, streamuj teraz na przykład. Mamy sobie P, jakie bierzemy, krajobraz i klikamy stwórz, pokazuj więcej, rozpocznij. Klikamy więcej informacji.
No. I tu, jak nam ta tragiczna aplikacja nie działa, klikamy wyjście, wchodzimy sobie w to i odinstaluj. Mam jeszcze jedną też fajną opcję. Mobizen Live. Kiedy ona już nam się zainstaluje, klikamy otwórz. To jest najlepsze jakby dla streamerów, nie? Tam trzeba się zalogować oczywiście. Wiecie, no i klikamy live. Tam, dobra, pokażę wam to. Po prostu tu, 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 tu. Możemy z telefonu albo z kamery, ja klikam stąd. No i sobie wpisujemy nazwę, na przykład ja sobie wpiszę XD gramy w gry. No i potem klikam start. No mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Serdecznie dziękuję za oglądanie. To na tyle. Siema. XD kliknąłem ścinę.